Cześć! Witam Cię na kanale Silver Star, czyli Srebro Kobiecym Okiem. Styczeń jest miesiącem podsumowań, zatem dzisiaj moje top dziesięć monet premium ubiegłego roku. Zobaczysz, co według mnie było najbardziej udanym wzorem, ale też które monety charakteryzowały się bardzo dobrą jakością wykonania, bo mam wrażenie, że to jest coraz większa bolączka nas, stakerów. Kupujemy coś, dajemy dużo większą kwotę ponad cenę spot, oczekujemy jakości i nie zawsze ją otrzymujemy. Ponadto dzisiaj w odcinku konkurs dotyczący Cryptocurrency World Expo, czyli wydarzenia, na którym ja również będę. Jest to konferencja międzynarodowa poświęcona aktywom cyfrowym, kryptowalutom i technologii blockchain. Widzimy się w Warszawie w Złotych Tarasach dziewiątego i dziesiątego marca. Startujemy o dziesiątej rano. Pod spodem w opisie filmu znajdziesz link do biletów na to wydarzenie. Mamy podczas stycznia dwudziestopięcioprocentową zniżkę, także jeśli lubisz tego typu spotkania, lubisz networking, warto z tego skorzystać. U mnie na Twitterze, tutaj jest moje konto, znajdziesz zasady konkursu, które pozwolą Ci wygrać bilet darmowy na dwudniową imprezę w Warszawie, o której przed chwilą mówiłam. Także zapraszam jeszcze raz na Twitter. Zmieniamy kadr i zaczynamy top dziesięć Premium dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przed Wami dziesięć woreczków Silver Starowych. W każdym z nich jest moneta bulionowa z premią. To jest moje top dziesięć monet premium minionego roku. Każda z nich charakteryzuje się innym wzorem, inną serią i oczywiście ograniczonym nakładem. Ja w minionym roku, tak jak i w tym roku, skoncentruję się na inwestowaniu w bulion, ale żeby było weselej na kanale i również żebyście nie mieli zbyt dużej nudy oglądając moje unpackingi, pewnie co jakiś czas będę dobierała monetę premium. Te monety, które zaraz zobaczycie, są to albo pierwsze monety z serii, albo kontynuacje serii lat ubiegłych. Jedziemy! Numer dziesięć. Dziesiątkę otwiera nam seria Lunar trzy. Jest to rok bawoła, wołu. Moneta, która przez niektórych stakerów była nazywana upośledzonym bykiem, ponieważ tutaj widać trzy nóżki zwierzaka, nie widać tej czwartej tylnej. Natomiast ja uważam, że seria Lunar trzy to jest klasyka, jest to wyrób Perth Mint. Zawsze to są monety bardzo dobrej jakości, zawsze są to monety, które mają ciekawe wzornictwo, dlatego ja kontynuuję zbieranie tych monet. To jest druga moneta z serii. Pierwszy był rok szczura, tudzież nazywany inaczej rok myszy. Tutaj mamy drugą monetę, rok bawoła. To jest moja pozycja numer dziesięć. Przechodzimy sobie do numeru dziewięć.
Numer dziewięć to druga moneta z serii. Jest to również wypust Perth Mint, co możecie zauważyć tutaj w tej okolicy. Jest znak mennicy. Jest to druga moneta z serii Australian Brumby. Pierwsza moneta była troszeczkę inna, nie wiadomo było, czy to będzie kontynuacja serii. Natomiast tu już jest drugi konik z tej serii. Moneta numer osiem znajduje się w tym worku i już do niej spieszę. Moneta numer osiem to nie Perth Mint, to Germania Mint i też druga moneta z serii, czyli liść kasztanowca. Czekam na trzecią monetę z serii. Jestem ciekawa, co to będzie za listek. Pierwszym liściem był liść dębu. Ta moneta moim zdaniem jest o wiele ciekawiej wykonana niż pierwsza moneta z serii. Ja bardzo lubię wyroby Germania Mint, bardzo podoba mi się to wzornictwo. Te monety nie są przesadzone, jest prosty wzór. Ja bardzo lubię taki minimalizm, jeśli chodzi o projekty. Zobaczcie, to jest moneta numer osiem, ta moneta numer dziewięć z Brumby jest również taka bardzo minimalistyczna. Nie dzieje się tutaj za dużo, nie ma zbyt wielu elementów. Jeden element wysunięty na pierwszy plan w zupełności wystarczy, żeby ta moneta była moim zdaniem udana. Pierwszą trójkę mamy za sobą. Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy któraś z tych monet, którą zobaczyliście, również znajduje się waszym zdaniem w top dziesięć minionego roku, a my lecimy sobie dalej. Moneta numer siedem. Zmienia nam się kolor woreczka z czerwonych na szare i zobaczymy, co jest pod siódemką. Pod siódemką jest jedna z ulubionych monet kryptowaluciarzy, inwestorów w bitcoina. Moneta wypuszczona emitentem był Newey. Ja rzadko kupuję monety tego emitenta. Jakoś jestem mimo wszystko zwolenniczką starej, dobrej jakości Perth Mint. Natomiast ponieważ sama jestem inwestorką kryptowalutową, bardzo miło było mieć tą monetę w staku. Ona się nadal cieszy bardzo dużym powodzeniem. Często, gęsto społeczność kryptowalutowa pisze do mnie na Telegramie i szuka tej monety. Także z tego co pamiętam, można ją jeszcze dostać w sklepie CoinInvest. Ona ma dosyć sporą premię ponad cenę spot. Natomiast jeśli ktoś chce mieć jedną tylko po to, żeby pamiętać, jaką wartość w jego portfolio inwestycyjnym ma Bitcoin, to oczywiście warto chociaż jedną sztukę posiadać. To jest moje numer siedem. Jest to bardzo dobrze wykonana moneta z gładkim rantem. Nic się z tym na razie nie dzieje, nie pojawiają się żadne milk spoty. Także z jakości wykonania tej akurat monety, tego waloru inwestycyjnego jestem bardzo zadowolona. Odkładamy ją sobie na miejsce. W międzyczasie chciałabym podziękować Łukaszowi. Te woreczki, które widzicie, silverstarowe, przysłał mi na święta bożonarodzeniowe jako prezent dla kanału. Jeszcze nie mam pomysłu, jak je wykorzystać, ale myślę, że większość tych woreczków z logotypem kanału trafi do Was. Jeszcze nie wiem, czy będą w nie opakowane gwiazdki Silver Starowe, czy być może jakieś giveawaye na kolejne tysiące subskrypcji kanału. Natomiast jest to ogromnie przyjemne, że są widzowie, którzy są ze mną od początku i cały czas wierzą w rozwój tego kanału. Także z tego miejsca, Łukaszu, moje ogromne dziękuję i wdzięczność za to, że zawsze ciepło myślisz o naszej społeczności. Przechodzimy sobie do monety numer sześć. I co kryje nam się w woreczku? Zaraz zobaczymy. Mity i legendy. Nie zaskoczy Was to, że jest to oczywiście również moneta wypustu Perth Mint. To jest moneta premium z większym nakładem niż te pozostałe. Natomiast jest przepięknie wykonana. Naprawdę w każdym załamaniu światła ona inaczej wygląda. Uwypukla albo smoka, albo jego tło. Widać oczywiście perłę, którą ten smok trzyma. Ja bardzo lubię te orientalne wzory, które wypuszcza australijska mennica spod swoich stempli. No i zbliżamy się do połowy stawki naszego top dziesięć. Jeden woreczek szary, trzy czarne i czerwony zepnie nam wszystko w całość. Sięgamy sobie po piąteczkę. Piąteczka to Posejdon. Wszystkim bardzo dobrze znana seria Bogowie Olimpu. Druga moneta z serii, nie mogło jej zabraknąć. Uważam, że akurat Posejdon był i jest pięknie wykonany. Hades już tak nie skradł mojego serca pod względem estetycznym jak Posejdon. Jestem ciekawa, jak będą się prezentowały boginie z tej serii. Wiemy już, że ma ukazać się Hera. Został zmieniony jej wizerunek z tego, co widziałam. Jestem ciekawa, jakie to będzie wykonanie. Posejdon to jest taka moneta specyficzna, ponieważ bardzo dużo osób kupiło ją ze stakerów w dużej ilości. Potem z tymi monetami zostali. Oczywiście Perth Mint, dbałość o każdy szczegół, jeśli chodzi o odwzorowanie detali. Jeśli sobie załamiecie tą monetę pod tym kątem, widać każdy detal idealnie. Odkładamy Boga mórz i przechodzimy sobie do monety numer cztery. Pod czwóreczką, oprócz zmiany koloru woreczka, mamy monetę z serii Icon. To jest Mona Lisa, również druga moneta z serii. Dlaczego ona znalazła się w tym zestawieniu? Uważam, że to jest bardzo nowatorskie przedstawienie waloru inwestycyjnego, gdzie, do, gdzie na srebrze odwzorowane są dzieła sztuki. Pierwsza była Diana, tutaj jest Mona Lisa. Tył tej monety, awers jest również bardzo ciekawy.
dlatego że mamy takie prążki. Diana miała inny awers. Jest to bardzo ciekawa moneta, a co ciekawsze, wcale nie miała wysokiej premii, kiedy się ukazała. Można ją było dostać w cenie bulionu, może z delikatną dopłatą. Także uważam, że ta moneta, w ogóle ta seria, jestem ciekawa, jak ona będzie kontynuowana, zasługuje na top dziesięć minionego roku. U mnie, jak widzicie, jest to numer cztery. Zostało nam top trzy. Zostawcie proszę informację tutaj na czacie albo w komentarzu, czy któraś z tych siedmiu monet powiela się z waszym top dziesięć. Czy macie te monety w swoim stosie? Jestem ciekawa, na ile zbieżne są nasze gusta inwestycyjne w monety premium. Mamy wielką trójkę, trójeczkę otwiera i tu pewnie zaskoczenie. Mało stakerów w Polsce pokazywało tą monetę, ale ja bardzo lubię tą familiadę Simpsonową. To jest czwarta moneta z serii, także również kontynuacja. I jest to również moneta wypuszczana przez Perth Mint. Teraz będę oczekiwała na kolejną monetę z serii, ponieważ jest już piąta moneta w tej serii. Jeśli ktoś lubi tego typu seriale, jeśli ktoś lubi tego typu popkulturę, to uważam, że warto ją mieć. Te monety z, z tej serii są bardzo ciekawie wykonane, dlatego że rewersy, jak widzicie, są w takim stopniowanym macie zrobione. Nie wszystkie. Zdaje się Homer, który był drugą monetą z serii, miał też elementy lustra, ale jest to bardzo ciekawie wykonana moneta. Ta akurat, jak widzicie, portretuje całą rodzinę Simpsonów. To jest moja trójeczka z ubiegłego roku. No i emocje zaczynają rosnąć. Został nam jeden czarny woreczek, jeden czerwony woreczek. Nie pozostaje nam nic więcej, jak po prostu zobaczyć, co jest w ich środku. Top dwa Germania Mint i moneta z serii Germania. Dlaczego Germania dwa tysiące dwudziesty pierwszy jako trzecia moneta już z tej serii trafiła do mojego staku i dlaczego jest według mnie monetą numer dwa minionego roku? Po pierwsze, jestem kobietą i bardzo, ale to bardzo cieszę się, kiedy producenci również wypuszczają monety z wizerunkami kobiet. Tutaj, jak znacie moje filmy, to wiecie, że bardzo lubię ekosystem germański za pewną spójność, za pewną całość. Serie, które ukazują się w ramach tej firmy, są mocno ze sobą powiązane, dzięki czemu przekazują nam pewną spójną opowieść, pokazują nam bestie tego ekosystemu, pokazują nam stare germańskie lasy, ale także pokazują nam, kto stał na czele plemion germańskich. Mamy tutaj genialnie przedstawioną całą sylwetkę Germanii. W tym roku ten wzór był wyjątkowy, dlatego że jeśli spojrzycie na grafikę tej monety w różnych gramaturach, zobaczycie, że rewers na jednouncjówce jest bardzo wąski i on rozszerza się wizualnie wraz ze zwiększeniem gramatury tej monety. Mamy do wyboru jedną uncję, mamy do wyboru dwie uncje, dziesięć uncji i o ile dobrze pamiętam, tą serię zamyka kilogram. Bardzo mi się spodobał ten pomysł, to pomysł nowatorski. Nie widziałam innej serii u innego producenta z innej mennicy, która by w ten sposób pokazywała szerszą perspektywę grafiki dostosowaną do zwiększającej się gramatury monety. Kobiety trzymają się razem, zatem numer dwa wraca na swoje miejsce. I zostaje nam numer jeden. Jeden woreczek, jedna moneta i jedno pierwsze miejsce w top dziesiątce. Świetny projekt, doskonałe wykonanie, niebanalne opakowanie, co sprawia, że jest to genialny prezent dla stakera, zdobiący niejedną gablotkę lub biurko. Wybór nie mógł być inny, spójrzcie sami. I tutaj powinny być fanfary, tam tararam ta tam. Czy poznajecie tą monetę? Jeśli któremuś z Was ona nic nie mówi, zapraszam na film. Link znajdziecie w opisie pod spodem. Knights of the Past. Oczywiście Germania Mint z monetą z pełnoprawnym środkiem płatniczym. Widzicie nominał pięć euro. Bardzo ciekawy wzór, jeszcze ciekawsze wykonanie, elementy matowe, elementy lustrzane. Jestem bardzo ciekawa, jak rozwinie się ta seria związana z zakonem rycerzy maltańskich. To jest moneta dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Poznałeś dzisiaj top dziesięć monet premium ubiegłego roku według Silver Star? Proszę, zostaw informację w komentarzu, czy nasze gusta są zbieżne i co według Ciebie było najlepszą monetą minionego roku, jeśli chodzi o tę kategorię. A ja zapraszam Cię już na niedzielę na wywiad z Maciejem Tomczykiem z Kryptoekipy. Wszystkiego dobrego, dużo dobra, cześć!